Tu są cudowne wschody, zachody słońca. No jest wszędzie tu pięknie. Jak można to zniszczyć?
Nie można w imię ekologii niszczyć przyrody.
Wpływa wniosek do gminy, wójt nie ma prawa wydać negatywnej opinii.
To są po prostu ludzie nastawieni na kasę.
Ludzie nie chcą tej elektrowni.
Proszę pani, a ja nie chcę wielu innych rzeczy.
Od początku tego lasu po horyzont tak naprawdę.
Wszędzie mają być ekrany.
Dokładnie.
Nieskalaną przemysłem dziewiczą przyrodę Warmii ma wkrótce zaburzyć budowa elektrowni. Farma ekranów fotowoltaicznych ma zająć aż 167 hektarów. Mieszkańcy okolic Lidzbarka Warmińskiego są zdruzgotani.
To ostatnie półrocze zaskoczyło wszystkich, tak? Nagle zrobił się boom na fotowoltaikę.
My dowiedzieliśmy się o tym tak naprawdę w momencie, kiedy już została wydana decyzja środowiskowa.
Aha, czyli nikt z państwem nie rozmawia.
Nie.
Wystarczy spojrzeć na mapę, tak? Jeżeli ktoś otacza z trzech stron czyjąś posesję, ci ludzie tracą majątek, dorobek życia.
Ola i Marcin Wojtalowie zamieszkali we wsi Ignalin z myślą o prowadzeniu agroturystyki. Dziś obawiają się, że budowa farmy tuż obok domu zniweczy ich plany. Ekrany fotowoltaiczne mają stanąć zaledwie 45 metrów od posesji.
Porzuciliśmy wszystko nasze dawne, dawne życie. Zainwestowaliśmy tutaj tak no wszystko, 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 co mieliśmy. Chcieliśmy spokoju, ciszy, natury, tego, co już jest unikatowe w dzisiejszym świecie. I znaleźliśmy to na Warmii.
Czym zachwyca was ten teren, ta okolica?
Mnie przede wszystkim ilością zwierząt. Ilość zwierząt, jaka jest tutaj, nie ma jej nigdzie. Nie widziałam nigdy takiej ilości zwierząt. Sarenki, łosie, żurawie, lisy, zające. To wszystko widzimy.
A za chwilę mają być ekrany fotowoltaiczne. Tak. Właśnie tu.
Tak, dokładnie w tym miejscu.
Jak zareagowaliście Państwo na tę informację?
Chyba nie dowierzaliśmy do końca, że
Znaczy ja ogromnym płaczem zareagowałam.
ciężko, ciężko było uwierzyć.
Zależało nam właśnie na tym, żeby stworzyć tutaj miejsce, gdzie będziemy mogli przyjmować gości. Natomiast nasze plany w tym momencie stanęły, nie? Bo nie wiemy, co będzie dalej, no bo nikt nie przyjedzie w środek elektrowni.
Te czerwone kropki to domy, a wasz dom?
Jest w samym centrum, tu proszę.
Tutaj, dokładnie tutaj.
Dookoła, z trzech stron.
Czyli z trzech stron mielibyście ekrany.
Tak. Jeżeli to wszystko zaleje morze tego szkła i metalu, no to tych miejsc zielonych po prostu nie będzie i nie będzie gdzie przyjeżdżać.
Sąsiadem Wojtalów jest Józef Homej. Rodzina rolnika jest związana z Warmią od wielu pokoleń.
Dla mnie to miejsce jest bezcenne, nie? Tutaj się urodziłem, tu się wychowałem, tu się urodziły moje dzieci, moje wnuki i też chcielibyśmy, żeby przekazać to dziedzictwo dla młodszych pokoleń. Bliskość tej przyrody, z tych zwierząt, nie? Tej wiosny, jak te klucze, ptactwo, jak leci, nie? To człowiek żyje tym. No, po prostu jest pięknie, no. Tu czujemy się najlepiej.
Czy pan wyobraża sobie, że te pola są pokryte ekranami?
No, nie chcę sobie wyobrazić, no, dosłownie. W tej chwili jakbyśmy powstałaby ta elektrownia, nie? To mój wschód słońca to byłyby same ekrany, same ekrany.